Celinka, zapisz otwarta przestrzeń.
W skład prezentowanej nieruchomości wchodzi oddzielna kuchnia,
I zobaczmy, czy sąsiad połączył ją z salonem. Ty połączył. To napisz jednak otwarta kuchnia na salon, no.
mnóstwo przestrzeni i światła. Ok? Sylwia, co robimy z tym? Się wżarł skubany.
Kurczę, Celinka. Napisz mieszkanie na całe życie.
Mieszkanie na całe życie. Cena, ustalmy cenę. Ja myślę, że spokojnie dychę 12 możemy wołać tutaj, między 10 a 12 za metr.
No daj 15. Najwyżej będziemy trochę negocjować.
I będzie.
No, myślę, że inwestor się znajdzie.